Hej, tutaj Agata. Ostatnio na Facebooku i Instagramie zadałam Wam pytanie, na jaki temat chcielibyście filmiki albo jakich sekwencji potrzebujecie. I padło pytanie, jak zmotywować się do praktyki jogi? I dzisiaj właśnie chciałabym na nie odpowiedzieć. Przede wszystkim uważam, że żeby regularnie praktykować jogę, ale tak naprawdę cokolwiek robić, to bardziej potrzebujemy dyscypliny niż motywacji. Motywacja trwa chwilę. Zobaczyliśmy, jak Kino MacGregor robi super stanie na rękach, albo ktoś robi szpagat, albo ktoś wrzuca super wychillowaną twarz na tle plaży i wydaje nam się joga. Jak będziemy ćwiczyć jogę, to też tak będziemy. I oczywiście to jest super, jest to na pewno jakiś fajny pierwszy krok do tego, żeby zacząć praktykować. No i teraz co zrobić, żeby ten płomień nie zgasł po trzech dniach, kiedy zalegniemy na kanapie? Myślę, że pierwszym krokiem może być zrobienie sobie takiej listy powodów, dla których chcecie w ogóle ćwiczyć jogę. Korzyści, które Wam to daje, to wiecie, u każdego to będzie coś innego. To może być właśnie życie bez bólu pleców, to może być lepsze samopoczucie, mm, fajne znajomości, które nawiązujecie na jodze, mm, lepsze, lepszy wgląd w siebie, sprawniejsze ciało, stanie na rękach, no cokolwiek. Mamy milion tych powodów, żeby ćwiczyć jogę. Możecie sobie to zapisać i co jakiś czas do tego wracać, albo właśnie wtedy, kiedy Wam się nie chce, to możecie sobie to przypomnieć, dlaczego w ogóle zaczęliście, dlaczego podjęliście taką decyzję. Ja, kiedy próbuję wprowadzić w swoje życie nowy nawyk, to bardzo często robię sobie tabelkę, wpisuję dni i kiedy tylko uda mi się zrobić to, co zamierzyłam, to wpisuję sobie plusa. Na mnie to działa. Może być bardzo różnie. Czasami mamy problem z tym, żeby respektować zobowiązania podjęte wobec samych siebie, więc możecie sobie znaleźć parę. Może to być przyjaciółka, przyjaciel, która będzie miała wgląd w tą tabelkę i wiecie, wtedy jest trochę trudniej zawieść. I to, co moim zdaniem jest najważniejsze, jeżeli chodzi o wyrabianie tego nawyku regularnej praktyki, to jest to, żeby sobie stawiać realny cel. Czyli jeżeli powiecie sobie, od jutra będę praktykować sześć razy w tygodniu przez półtorej godziny. No to jest trudne, to jest trudne i to może być bardzo zniechęcające w pewnym momencie.
Ja na przykład często rozwijam matę i nie mam takiego nastawienia, o dobra, to dzisiaj zrobię super dwugodzinną praktykę, przygotowanie do takiej asany, takiej. Tylko na przykład myślę sobie, ok, potrzebuję przez piętnaście minut się poprzeciągać. Potrzebuję pooddychać. Chcę chwilę zrobić swoje flow. I przez to, że wiecie, ten cel jest taki prosty, to jest piętna-, rozwinąć na matę, roz-, rozwinąć matę, być na niej przez piętnaście minut, na przykład zrobić pięć powitań słońca, mm, albo właśnie, ym, poprzeciągać się, pooddychać. Rzadko na tym się kończy, czyli już wchodzimy na tą matę, robimy, zaczynamy, mija piętnaście minut i zazwyczaj robimy więcej. Więc, y, wydaje mi się, że fajnie jest ustawiać sobie taki mały cel, który wiadomo, że jest prosty do zrealizowania, bo i tak prawdopodobnie ta praktyka się przeciągnie. Podobnie z zajęciami takimi grupowymi w szkole. Też cel, będę chodzić codziennie na jogę, jest bardzo trudny, więc warto sobie na początek ustawić raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu i, i możecie stosować takie sztuczki, gdzieś mieć matę na wierzchu albo przygotowane ciuchy, żeby to spakowanie się i wyjście zajęło jak najmniej czasu, bo to jest tak naprawdę najtrudniejszy krok, bo jak już zamkniecie drzwi, to już prawie jesteście na jodze. Być może też jesteście w takiej sytuacji, że nigdy tej jogi nie ćwiczyliście i y, zastanawiacie się właśnie, jak się zmotywować, żeby zacząć. Y, to może też wynikać z tego, że, ma, że jest jakieś takie wyobrażenie na przykład, że ojej, że to jest jakieś takie, że trzeba jakiś taki wielki krok wykonać, zacząć praktykować jogę, być rozciągniętym, mieć jakieś ciuchy, matę, coko-, to może to się wydawać takim, wiecie, wielką decyzją do podjęcia. A tak naprawdę możecie spróbować po prostu włączyć jakąś prostą, spokojną sekwencję na YouTubie i spróbować sobie piętnaście minut na dywanie i sprawdzić, czy to Wam się podoba, czy nie. Możecie pójść na zajęcia dla początkujących, na coś naprawdę łagodnego, wprowadzającego, co nie oznacza zaraz jakiegoś, wiecie, podpisywania cyrografu, że jak zaczniecie, to już koniec, <laughs> przewaliście. Tylko warto próbować nowych rzeczy małymi krokami, bo może się okaże, że to jest największa miłość waszego życia i strzał w dziesiątkę. Bardzo zachęcam do próbowania jogi, też różnych styli, z różnymi nauczycielami, bo może się okazać, że coś, co jest kompletną wtopą i kompletnie nam nie pasuje z jednym nauczycielem i w jednym stylu, to przy kolejnej próbie się zakochamy z kimś innym. Na koniec chciałabym przypomnieć Wam, czy jest coś, co chcieliście robić i macie teraz do siebie pretensje, że nie zaczęliście dwa lata temu albo trzy lata temu.
Wiecie, o co chodzi. Czas i tak minie, więc warto jest zacząć już teraz, nawet jeżeli nie macie idealnych warunków, to lepiej jest zrobić to piętnaście minut, trzy razy w tygodniu i powoli znajdować czas i przestrzeń na więcej, ale już wyrabiać sobie nawyk, niż czekać na idealny moment do praktyki jogi. Bardzo Was zachęcam do zmierzenia się z tym tematem, do wyrobienia w sobie dyscypliny. Pamiętajcie też, że jakakolwiek, jakikolwiek nawyk wprowadzamy do swojego życia, to będzie nam łatwiej nauczyć się wprowadzić nowe nawyki. Więc joga może pociągnąć też ze sobą inne fajne rzeczy. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś swoje sposoby na wyrabianie dobrych nawyków, to też koniecznie podzielcie się w komentarzu. Ja z chęcią poznam te metody, ponieważ też sama właśnie pracuję nad różnymi nawykami. Akurat nie ma pro-, nie mam problemów z jogą, ale są różne inne sfery, nad którymi pracuję. Myślę też, że innym oglądającym się przyda. I jeżeli macie jakieś pytania, to na jakikolwiek temat związany z jogą, to dajcie znać, bo może z-, nagrałabym jakieś, nie wiem, czy Q and A w formie jednego filmiku, czy może po prostu kilka filmików, które poruszałyby te tematy, które Was ciekawią. Dajcie koniecznie znać. Życzę Wam miłego dnia i widzimy się niebawem.